Dzisiaj mam dla Was recenzję słoneczek, które są ciekawym sprzętem dla osób nagrywających wideo, robiących zdjęcia i nie tylko. Te słoneczka to lampy mitoya sun trzydzieści pięć oraz sun siedemdziesiąt z wbudowanym okrągłym dyfuzorem dającym ładne, miękkie światło. Jeżeli chcecie wiedzieć o nich więcej, zapraszam do oglądania dalej. Na początku wspomnę jeszcze, że na dole w opisie pod filmem znajdziecie linki do tych lamp wraz z kodem rabatowym obniżającym cenę o siedem procent. I kod ten działa nie tylko na same lampy, ale także na zestawy, które zawierają te lampy. Zaczynając od małego panelu, czyli sun trzydzieści pięć, w zestawie w pudełku znajdziemy oczywiście samą w sobie lampę, a także zasilacz, pokrowiec oraz instrukcję obsługi. Jeżeli chodzi o budowę lampy, przód to w większości jeden duży panel dyfuzyjny o średnicy trzydziestu i pół centymetra, reszta obudowy wykonana jest z aluminium, co pomaga odprowadzać ciepło, ponieważ lampa ta jest chłodzona pasywnie, a więc nie posiada wentylatorów. Z tyłu znajdziemy panel sterujący, a całość osadzona jest w uchwycie, który bez problemu można montować na statywach oświetleniowych. Lampa w uchwycie może obracać się o trzysta sześćdziesiąt stopni z dokręcaną blokadą po dwóch stronach. Całość waży niewiele ponad półtora kilograma. Zasilanie może odbywać się na dwa sposoby: albo z gniazdka za pomocą dołączonego do zestawu zasilacza, albo z akumulatorów N P F. E, gniazda na akumulatory są dwa, jednak lampa potrafi działać także na jednym, tyle że po prostu krócej. Oprócz tego na tylnym panelu sterującym znajduje się jeszcze ekran, przyciski i pokrętło do zmiany jasności oraz temperatury barwowej, a także włącznik i gniazdo do podłączenia zasilacza. Ogólnie wykonanie lampy uważam za solidne, a teraz przechodząc do jej specyfikacji, posiada ona dwieście siedemdziesiąt dwie diody, z czego połowa, czyli sto trzydzieści sześć emituje światło o temperaturze barwowej trzy tysiące dwieście kelwinów, a druga połowa emituje światło o temperaturze pięć tysięcy sześćset kelwinów. Dzięki temu można zmieniać temperaturę światła w zakresie między trzy tysiące dwieście a pięć tysięcy sześćset z przeskokami co sto kelwinów. Jasność oczywiście także można regulować w zakresie od zera do stu procent z przeskokami co jeden. E, współczynnik C R I, jak podaje producent, wynosi dziewięćdziesiąt pięć, natomiast jasność, e, mierzona w odległości jednego metra to, jak również podaje producent, tysiąc luksów. Przechodząc teraz do większej lampy, czyli sun siedemdziesiąt. Zestaw jest bardzo podobny jak w poprzednim modelu, jednak tutaj dodatkowo w pudełku znajdziemy także pilot do bezprzewodowego sterowania panelem. Konstrukcja i wykonanie również są bardzo podobne, a więc nie będę wszystkiego dokładnie powtarzał, tylko po prostu powiem o różnicach w stosunku do mniejszego modelu. Sun siedemdziesiąt ma większą powierzchnię, bo średnica dyfuzora wynosi tutaj czterdzieści jeden centymetrów, W związku z tym, że ten panel jest większy, to również więcej waży, bo około trzech i trzech dziesiątych kilograma. Na krawędziach widać też dodatkowe takie jakby żebrowanie, którego nie ma mniejszy model. Być może jest to zrobione w celu poprawy odprowadzania ciepła, ponieważ jak jest mocniejsza lampa, to też mocniej się nagrzewa. Ten model również może być zasilany na dwa sposoby, albo z gniazdka poprzez zasilacz, albo z akumulatorów. Różnica jest jednak taka, że gniazdo na akumulator jest tutaj jedno, e, i nie są to N P F-y, a mocniejsze V-mount czy też V-lock. Tylny panel sterujący także wygląda nieco inaczej. Jest na nim dodatkowo przycisk do zmiany kanałów i grup sterowania bezprzewodowego, a pokrętło oraz włącznik zostały umieszczone po bokach. Lampa przy sterowaniu bezprzewodowym może pracować na jednym z czterdziestu kanałów i w jednej z trzech grup. E, pilot natomiast ma wbudowany podświetlany ekran, e, dzięki czemu zmieniając parametry nie trzeba spoglądać gdzieś tam na ekran z tyłu, e, lampy, aby dowiedzieć się, jakie są aktualnie wybrane ustawienia, tylko wystarczy po prostu patrzeć na ten ekranik wbudowany w pilocie. Fajnie też, że obie lampy mają w zestawie pokrowiec z wypełnieniem w środku, co znacząco ułatwia ich bezpieczny transport. Przepraszam, że przerywam Wam oglądanie, ale pochodzę z przyszłości, gdzie okazało się, że wcześniej zapomniałem powiedzieć Wam o specyfikacji Sun siedemdziesiąt, która jednak trochę różni się od Sun trzydzieści pięć, ponieważ siedemdziesiątka ma więcej diod, trzysta sześćdziesiąt, e, ale podzielone są one tak samo pół na pół, czyli połowa emituje światło trzy tysiące dwieście kelwinów, a połowa pięć tysięcy sześćset. Współczynnik C R I również się nie zmienił i wynosi dziewięćdziesiąt pięć, jednak jasność mierzona w odległości jednego metra to według producenta tysiąc osiemset luksów. Dobra, a więc teorię już Wam powiedziałem, więc teraz coś w praktyce. Najpierw sprawdźmy, jak tu i teraz lampy Mitoya poradzą sobie w zastąpieniu mojej lampy studyjnej Glare One, na którą założona jest aktualnie Okta dziewięćdziesięciocentymetrowa z gridem. Najpierw jednak zgaszę wszystkie światła dookoła, czyli kontrę, wypełnienie i ten panel Mitoi. Ok, a więc to jest obrazek, do którego będziecie mogli sobie zaraz porównywać, ponieważ teraz widzicie tylko i wyłącznie światło główne z Okty, no i może trochę światła zastanego z okna tam daleko, ale raczej dużo tego światła tutaj nie ma. Teraz założyłem Sun siedemdziesiąt i trochę przesunąłem statyw, aby światło lepiej wyglądało. Panel ma ustawioną aktualnie moc osiemdziesiąt procent. No i jak widzicie, światło jest bardziej ogólne, ale to głównie przez to, że na panelu nie ma grida taki, jaki był na Okcie.
Cienie nadal pozostają dosyć miękkie, nie aż tak jak z Okty, no ale mimo wszystko mm, według mnie fajnie to wygląda. Zresztą każdy z Was widzi i sam może e, ocenić. W końcu każdy może oczekiwać jakiejś innej charakterystyki światła, zależnie od tego, e, co chce się osiągnąć ostatecznie. Teraz zmieniłem lampę na sun trzydzieści pięć i ustawiłem na niej moc sto procent. Ze względu na jej mniejszą powierzchnię, cienie trochę bardziej pogłębiają się w stosunku do e, sun siedemdziesiąt. Zresztą nawet na mojej twarzy tutaj gdzieś pojawił się e, kawałek cienia mikrofonu, który zaczepiony jest tutaj na statywie e, nad kadrem. Jednak nie chciałem po prostu przestawiać już tego mikrofonu, żeby nie zmienił się dźwięk i ten cały setup, co tutaj jest. W każdym razie tak to wygląda. Pewnie zauważyliście też, że obraz jest bardziej taki zazieleniony, zarzucony, co oznacza, że sun trzydzieści pięć w porównaniu do sun siedemdziesiąt czy też studyjnej Glare One L E D tysiąc pięćset D po prostu posiada większy zielony zafarb. Niestety w tym budżecie zdarza się, no i nie wszystkie lampy trzymają idealnie swoje parametry i często w takiej cenie, w zależności od producenta czy też od modelu, występuje to przesunięcie temperatury lub też zafarbu światła. Można to oczywiście skorygować balansem bieli w aparacie lub potem w postprodukcji, jednak to Wam pozostawiam do oceny to, jak Wam się podoba ten efekt. Oprócz tego zrobiłem też krótkie, proste sesje portretowe w studio i w plenerze. W studiu niestety kabel od zasilacza okazał się za krótki, gdy lampa jest wyżej na statywie, przez co zasilacz musiałem przyczepiać rzepem do statywu. Mogłyby być te kable dłuższe, ale jeżeli komuś bardzo będą przeszkadzać, to zawsze można kupić inny zasilacz z dłuższymi kablami lub po prostu użyć akumulatorów. Efekty sesji w postaci zdjęć widzicie teraz na ekranie. W plener natomiast zabrałem już tylko mocniejszą lampę, czyli sun siedemdziesiąt, bo okazało się, że jest ona na tyle jasna, że w zacienionych miejscach lub w pochmurne dni można nią lekko doświetlić twarz fotografowanej osoby. Efekt zdjęć plenerowych również widzicie aktualnie na ekranie. Słowem podsumowania, myślę, że te panele mogą zainteresować fotografów czy też filmowców szukających lamp L E D dających od razu całkiem ładne i miękkie światło. Spokojnie można je wykorzystać do sesji zdjęciowych czy też nagrań filmowych. Oprócz tego swoje zastosowanie mogą znaleźć także u wszelakich youtuberów, streamerów, influencerów, czy też ogólnie osób odpowiedzialnych szeroko za tworzenie kontentu. Mogą z nich skorzystać także makijażystki, bo przecież przy robieniu makijaży również ważne jest dobre światło. Sun trzydzieści pięć kosztuje aktualnie pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast sun siedemdziesiąt siedemset siedemdziesiąt pięć złotych. Jednak w opisie pod filmem znajdziecie linki wraz z kodem rabatowym obniżającym cenę tych lamp oraz zestawów z lampami o siedem procent.
Jeżeli ta recenzja Wam się spodobała, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić następnych takich filmów. Zapraszam Was również na naszego Facebooka oraz Instagrama, do których linki również są w opisie pod filmem. To by było na tyle, no i do zobaczenia.